Przed nami sześćset trzydziesty odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Mauro podstępnie doprowadza do zatrzymania Fernanda i Cayetany. Sam odwiedza Teresę, której zachowanie jest bardzo niepokojące. Juliana namawia Wiktora do rozmowy z babką. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sześćset trzydziestym odcinku Akacjowej trzydzieści osiem, akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sześćset trzydziesty w piątek, trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie sześćset trzydziestego odcinka serialu Akacjowa trzydzieści osiem, Mauro podstępem sprawia, że Fernando i Cayetana zostają zabrani na komisariat. W tym czasie odwiedza Teresę, która zachowuje się jak lunatyczka. Simon poznaje swojego brata Leandra. Juliana prosi Wiktora, by porozmawiał ze swoją babką Susaną. Mauro chce zabrać Teresę z mieszkania Cayetany. Wiktor odwiedza Susanę, która wreszcie nazywa go wnukiem.